Scanię kupiłem w Łodzi, nową w 97 roku. No, chwalę sobie, dobry pojazd, mało awaryjny. Sprawuje mi się dobrze, mam już ją 17 lat. Przyjechałem 2 470 000 w tej chwili. Silnik jest w bardzo dobrym stanie jeszcze. Oleju od wymiany do wymiany nie muszę dolewać. No ja kierowcą to już jestem 40 lat. Zaczynałem transport z wojska, jak przyszłem. Pracowałem w Transbudzie 16 lat. Później jak się system zmienił, wszystko zaczęli prywatyzować, to kupiłem właśnie z Transbudu, bo likwidowali Transbud. Dwa kamazy wyremontowałem i zaczynałem od kamazu. Jakbym miał kamazy do tej pory, by nie było Scanii takich samochodów, jak to by musiał 12-15 kamazów, silników kamazowskich już wymienić. A na Scanie jest jeden silnik i ona jeszcze pochodzi, jeszcze z 500 tysięcy to bez problemu, tak myślę, że jeszcze zrobię na nie. Tą Scanię będę trzymał już do końca swojego życia.